Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Mam nadzieję, że wszystko u Was jest jak najlepiej. Ja nie narzekam, przyznam szczerze, jestem w wspaniałym miejscu w Snowdonii nad jeziorem. Już nazwę Wam pokazuję, bo nie pamiętam. Cały ten wyjazd jest po prostu na wariata. Miałem jechać na Anglesey, ale, ale w ostatniej chwili w nocy coś mi się lampka zapaliła i mówię, chciałem y, dostać się w jedno miejsce, się nazywa, oczywiście nazwa, już podaję dalej, dostać się tam z samego rana na wschód słońca, ale sprawdziłem przypływy i przypływ był najwyższy o tej porze, o piątej rano, cztery i trzy metra, więc niestety nie dostałbym się na tę wysepkę, którą chciałem się dostać i zrobić zdjęcie wschodu słońca z latarnią. Ale mówię, ok, nie ma problemu. No, w Snowdonii jest pełno lokalizacji i oto właśnie znalazłem tutaj jedną taką niesamowita, piękna mgła, lustrzane odbicie w jeziorze. Coś wspaniałego. Już kompozycja jest ustawiona na aparacie. Czekam tylko na wschód słońca, by oświetlił szczyty. I cóż, lecimy z tematem. Kompozycja wygląda przepięknie. Jestem niesamowicie zadowolony, że tu przyjechałem. Wspaniała lokacja. Tutaj widzę, pan rozstawił sobie namiocik nad jeziorkiem. Jest cisza. Jest tu tylko jedna osoba. Coś wspaniałego. Coś wspaniałego. I mam jeszcze kilka pomysłów, żeby podciągnąć to zdjęcie na zbliżeniu. Obecnie jesteśmy na opcji ile milimetrów? Już zerkamy. No, sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu milimetrów. Hmm, więc tak już nie jest. Jest niezły zoomik, ale podciągnę jeszcze do setki, żeby ściągnąć ten domek, który widać tam taką kropeczkę. Jest, jest przepięknie. I S O, jak widać w opcjach sto, F szesnaście i do tego jedna szósta sekundy.
Robi się coraz jaśniej, to ten czas będzie coraz, coraz krótszy. Myślę, że do jednej dziesiątej zejdziemy nawet. Zrobię jedno takie zdjęcie, jedno na zbliżeniu i jeszcze zrobię kilka portretowych z dziewięć. Wtedy na dziewięciu zdjęciach podciągniemy to wszystko, jeszcze będzie bliżej, większe. Zobaczymy, zobaczymy. Zrobimy trzy, cztery kompozycje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale sami powiedzcie, jak na początek, co o tym sądzicie. Czy kompozycja jest ok. Niebo jest czyściutkie. Mam tutaj po prawej stronie taką parę, parę, dokładnie parę tylko chmurek. Światło się robi coraz ostrzejsze, ponieważ przy, przy wschodzie słońca, przy horyzoncie było trochę chmurek. Teraz słońce się przedostaje i widać, widać już na wzgórzach coraz piękniejsze pomarańczowe światło. Uff, ale powiem Wam szczerze, przygoda dzisiaj była niesamowita, bo wstałem o pierwszej czterdzieści rano, zrobiłem dwieście dwadzieścia kilometrów, <laughs> przejechałem tutaj na wschód słońca. W ogóle nie planowałem, tak jak już wcześniej wspominałem, miałem jechać na wyspę Anglesey. Oczywiście tam pojadę, ale to będzie już tylko relaks. A tutaj, tutaj skupię się na fotografii. Coś wspaniałego, coś wspaniałego. Okej, jadę panoramkę. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Polatam jeszcze trochę, przelecę się tutaj dronem. Do zobaczenia za chwilę. Pa.
Wybieram się teraz na Anglesey dalej przez Snowdonię. Po drodze jeszcze coś zaliczę. Zajadę do Bethesdy, fajnej miejscowości. Po drodze coś jeszcze może pstryknę. O, jest wspaniale. Tutaj ktoś sobie w wanie śpi. Tu jest czerwona bestia. I do zobaczenia za niedługo.